Brawl Stars, jak widzicie, mam mityka, dlatego że sobie go kupiłem i ze mną jest dzisiaj są Haku i ty.
Siemanko. Siemanko. Ja też oczywiście u mnie na kanał też możecie wbijać. Są haku. I odcinek jest u mnie, jak i u Pluton Broken. Czekaj, bo ja sobie muszę zmienić nazwę, bo ja tworzyłem sobie, bo kanał na YouTubie, to sobie muszę zmienić nazwę.
Mobile. Nowa nazwa kanału. Ale to raz tylko może.
Wiem.
Już się nie pomyl. No dobra, poczekamy chwilę na niego. Mam mało pucharek, ale nią się bardzo fajnie wbija. I dzisiaj będziemy nawalali duo, bo ja wbijam niedługo piłkę nożną zadymę. Pięknie. I 20 zwycięstw mam do zebrania. I przez noc będą się wbijać odcinek z Call of Duty Mobile, z Brawl Stars i jeszcze dwa odcinki ze Standoffa. Będą się wbijały. Gdyż tym oto tutaj panem są Haku i ty będziemy zaraz też nagrywać dwa odcinki ze Standoffa i wrzucę je przez noc. Jak się będę kładę spać, to wezmę, zacznę wrzucać te odcinki, a później no czas pokaże. Ja wyświetlę mi łapek w górę. Dobra, tu jest bo nam już tutaj czas leci.
No wiem, tylko ja jeszcze nazwę zmienię.
Dobra.
Tak, i gram.
No to dobra, szybko zaczynamy, bo nie ma czasu naprawdę, stary.
Dobra, spoko.
30 sekund.
Ja też sobie spróbuję na 15 rangę wbić.
Ja wbijam na 10. I później się będę grał innymi.
Bo ja mam 14. Tylko jak będzie troszkę, słuchajcie, lagowało, to będzie taki przypał, bo mamy ten sam internet.
No. Wzywamy Michała. Michu, chodź, tu się przedstaw. A, dobra.
On nie chce na razie.
Na razie.
Tak.
Nie będzie włagał po końcu odcinka,
Dobra, jeden jest rozwalony, ale fajnie, gdybyś mi pomógł.
Dobra, zmiana!
Dobra, jest.
Łatwo z nim. Uważaj!
Wiem, spoko.
Byś dostał od
Kurde, bo... Siema, siema, siema.
Tak, idę.
Dobra, to jest. Ja go zabiłem, nie ty. Teraz tego trzeba dojechać. Szybciej jesteśmy, to wiesz. O, już nie.
Patrz, tędy. A nie, tu jest, tu jest, tu jest.
Wiem, właśnie patrz.
Nie, dobra, ja tędy nie przejdę. Dobra, zostawmy go. Później tak i dojedziemy. No zobacz. Tu jest w krzaku, dobra, dojeżdżamy ich.
No. Jeszcze na dodatek zrespił swojego.
Chodź. Dobra, działko postawiła, ale... O Jezu. Ładny dojazd. Ej, Rosa tu idzie.
Niepotrzebnie wyzywałem Luka.
Ej, tu jest działko.
No, zniszczę.
Jest to nie było Jakiś
Kurde, bo ona ma też 10. O kurde, 11. O kurde, nie, jej gilasz. Jeszcze mnie zlagowało trochę. Jeszcze jej ten. Dobra, ale ona miała laga.
Ale debilska.
Dobra, spoko, wygrana. Dobra, dawaj, graj dalej, nie?
No.
Mam jeszcze żetony, ale już nie mam.
Dawaj.
O tak.
Dobra. Ciśniemy. Typami. Nie ma co się opierdzielać.
Dobra, idź na ta. Ja idę tu.
Na piąte dwie ja pójdę.
O kurde, bo mnie tu już dojeżdżają. Kurde! Nie, nie zdążę. Dobra, elo.
Dobra, ja też uciekam w sumie. Nie ma sensu. Tu jest Karl.
Nie, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ja się tam ładuję na nim. O Jezus. O Jezus.
Dobra, ja się respię. Patrz, spierdziela od razu.
<laughs> Dobra, ciśniemy dojazd z nim.
Dobra, dawaj. Dobra, ona się skupiła troszkę na mnie.
O Jezus. Patrz jak... Uważaj.
Dojechałem ją.
Nice shot.
Spoko. Chodź, dojechany. O kurcze.
Nie, ja się wycofam. Ej, plecy. O Jezu.
O kurde, czy Bibi. Na 8. Dobra, dawaj, jakbym se ulta podładował troszkę. To było dobrze, ale...
Dobra, chodź szybko. Możemy, możemy. O Jezus.
Dobra, ja chcę se ulta naładować. O kurde. Ja nie mogę na nią tracić ulta. Dobra, jest! Jej koleżanka! Dobra, Bibi dojechana!
Ja się poświęciłem.
Dobra, ale ja tu też zginęłem.
Yeah, ale drugie miejsce, drugie miejsce.
No, ale zabiło nas ten. Zabiło nas...
Meteor cię zabił, mnie Bibi.
Tak.
Nie, bo ja specjalnie ucieknąłem.
Wiesz laptopa?
Uciekłem.
Daj, graj dalej.
Nie wiesz laptopa? Szkoda.
Nie wiem, pewnie może będę szedł. To sobie będzie grał, jakby Wojtek tu...
Ale ważne.
Słuchajcie, jak będzie nocka tutaj kolegów, czyli na przykład Pluto Bronkę
Będzie maraton.
Mobile.
ze mną i z kolegą jeszcze, to byśmy wtedy grali ten.
Mobile, bo wtedy ten zrobię.
I byśmy wrzucali odcinki w nocy.
No, bez kitu.
No, żeby był czas, żeby wrzucić, nie? Ej, dobra, dawaj szybko ich, bo...
Ja i tak dzisiaj wrzucam, więc będziesz miał o pierwszej w nocy wideo, to tam to wiadomo, albo i nawet szybciej.
Tak.
No i dzisiaj jeszcze live'a nie będzie niestety.
Ale ja ci nie subskrybuję.
Ja widzę
Próbuję tu.
Ja ci nie subuję. Ja ci mówiłem, że to nie ma... O kurde, lagę.
Puszczaj. Ej.
Ej, tu jest typek.
Jaka dupa.
Dobra, dojechałeś. O kurde, uważaj.
O Jezus!
Ciśniesz frajerzynę przylizaną. To ulta.
Dobra, po co ja mam na nią marnować, wiem.
Bo ja mam ulta.
I pójdziesz se po to.
No tak.
Szybko. Dobra, ja już szybko to pójdę.
Nie dobra, bo się marnował. Dobrze chyba.
Kurde, bo ja mam najgorsze, że ja mam lagi. Zaraz, ja po tej gierce będziemy musieli zmienić neta. O, Bea ma.
Ej, to ty jest znowu.
B.
Ej, nie, to
Bea ma. O kurde, zamroziła mnie.
B.
No to mówię Bea ma.
łatwo było.
Dawaj, dogonimy go. Kurde, lagi. Jeszcze go zabiję. Dobra, słuchajcie, ja robię cięcie.
Ale ci wywali cały odcinek, zmienisz neta.
Tak, oto... Nie, to mnie wywali.
Dobra, rób cięcie i czekamy na niego.
Dobra, słuchajcie, to jest cięcie i czekamy.
I ja też robię.
Dobra, słuchajcie, jestem po cięciu.
Chwila. Ja to samo, ja to samo.
I to samo po cięciu otwieramy skrzynkę i dwa tikety.
Ja też otworzyłam skrzynkę i mi nic nie wypadło. Ej, po tym starciu zagramy sobie zadymę.
Daj tikety, tikety gry.
Doma zadymę.
Czy nie możesz?
Nie możemy.
Nie możecie wielkiej gry.
Nie, dobra. Nie, ja mogę tylko wielką grę, osobno możemy, bo inaczej nie możemy właśnie.
No i ja nie mogę, bo ja nie mam jeszcze tego. Daj poduszkę, proszę. Gościu.
Masz te poduszkę, a nie.
Dobra.
Dobra, idź na tamte jeden. Albo no, idź na tamte jeden. Ja ich tu dojadę. Bo idą tutaj.
Ej, a może
Ja mam Piper na blisko.
streama zrobimy ten, jak będzie nocka.
Streama możemy zrobić.
Live'a.
Piper.
Ale na laptopie wtedy zrobimy sobie streama.
O, wielka Piper.
Na laptopa będziemy...
Ja też z tobą.
Łatwo się koło słówek. No, 8, 3,
Nie, bo 9. <laughs> Typek chciał, ale nie zarąbał. Ej, bo czekaj, bo ja mam chyba 10.
10.
Dobra, ej, jego z nim łatwo. Ja drugiego dojeżdżam. Dobra, dojechane.
Pięknie, ej, ale to jest rozwałka.
No właśnie mi się ta mapa najbardziej podoba. Jakbyś miał ulta, to chodź do mnie.
To mi się
Ej, kurde, dobra, dojechany.
Piper.
Ej, ona ma ulta, no właśnie. Ja od razu tutaj do niej poszłem i dojechana. Źle skoczyła po prostu.
No. Czekaj. Patrz.
W ogóle oni tego nie mają, parkiugi. To było easy.
No bo oni kampili tam.
No, bo ja ich widziałem, nie. Oni byli na samym początku. Jak będę miał 15... Daj, graj dalej. Jak będę miał 15 rangę, to ja będę kończył
I zaraz będę miał... No bo zaraz miał 10.
Jak żetony z bitwy skorzystamy?
odcinek.
No ja pewnie za 5 minut będę kończył.
No bo mogę.
Ty, ale ta runda zajęła półtorej minuty.
<laughs> Kurde.
Tutaj rozwaliliśmy.
Dobra, ja idę tam dalej, a ty tutaj siedź.
Co ty tutaj się? Pa, Michał nie wie, w który telefon się gapi.
<laughs>
Ja ci radzę, patrz się na mityka, jak to się nim gra, bo jak ci drapnie, to nie będziesz widział jak. Ej, Colt mnie tu podjeżdża.
Ale to nie chodzi o to, jak ci dropnie. Każdemu może dropnąć, a przecież każdy się uczy.
Ile tu Rosa?
Michał, ty się możesz do każdego patrzeć.
No to pląsów zostało.
Kurde, o, tutaj mają walkę.
Co tu pląsów?
To zrób zeza.
<laughs>
Będziesz widział dwa.
O Jezu!
O kurde!
Uciekam!
Kurde.
Elo!
Jeszcze gorzej.
Spoko, podjazd im, dawaj.
Mi tu ból gdzieś się czai.
O kurde, fuck. Pa ile HP, pa ile HP, pa ile HP. Spadaj, spadaj, dawaj, rozwalaj. Ja. Ale nie wziąłeś tych parkiubów, nie?
Dobra, ci parkubami.
Ej, a ja dzisiaj robiłem jaskini
O kurde. A dobra. Jeszcze zużyłem ulta, nie.
treningowej dzisiaj robiłem grę na tym mityku. Dzisiaj w jaskini treningowej.
Aha.
Na tym na maksie.
Patrz na to. Pa, ale podjazd.
Jeszcze tam, ja idę po dwa parkiuby. O nie, jednak nie.
Dobra, jest wielka szansa.
Dobra, ja z nim
Nie widzisz, że swoje niechętne.
O! Dobra, wygrana. Ja już kończę, bo ja już będę miał 15 poziom.
No, mój kolega...
Na tym. Ale poczekaj, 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 poczekaj.
Ja będę miał zaraz 10.
Ile dostanę? Tych. 200, kurde, brakuje mi tylko 200. I będę miał skrzynkę, bo tutaj jest, słuchajcie, w sklepie skrzynka za 500.
Dobra, ja też wychodzę, ja też chyba będę miał skrzynkę.
Nie ma jej!
Nie.
A nie, jest.
A ja mam zadymę.
Nie.
Zagramy zadymę?
Tak.
Są zadymę i...
To 350
Ej, to gramy zadymę czy nie?
Czekaj, bo ja mam ten, punkty chyba... Tak, punkty mocy. Do kogo, słuchajcie, dodać? Do szelki.
Ej, albo w sumie nie, dawaj gramy ciągle duo, ale...
Ale ja do 14, do 15 minut gram.
Szkoda, że starego konta nie masz. Szkoda, że starego konta nie masz.
No ja to samo, bo ja zaraz...
A szkoda, że starego konta nie masz, Soku.
Ja będę miał zaraz 10 do.
No, bo słuchajcie, na starym koncie tak, ty miałem 3000, ile? 3600 coś pucharków. Więc, ale stworzyłem nowe dla was.
A ja na moim starym, na tamtym telefonie miałem aż ponad 5 koła. I straciłem poprzez zrzut tym telefonem. Bo się wpieniłem na edytor skinów.
W czym?
No, edytor skinów, nie.
W Minecrafcie.
Skin edytorze. Wpieniłem. Nie rzuciłem. Nie no, tak naprawdę to mi upadł. Poszedłem do robienia skinów. No serio, no.
Właśnie widziałem, jak kurczę waliłeś telefonem w szafkę, albo w ścianę, albo w telewizor chciałeś rąbnąć.
Pamiętam, jak rozwaliłeś twój ten granat Walnąłeś tak 5 Nie wywalił mnie.
Jezu, no nie chcę wyszukać. Weź wyjdź.
Ej, zrób cięcie, póki nie będzie rund.
No, dobra.
Takie też nie będę. O!
Dobra, już skończyłem cięcie i jesteśmy...
Byśmy wygrali.
O, ja idę od razu na środek po te trzy skrzynki.
Dobra, ja idę ci doładować jednym power cube'em.
Jednego to w dupę.
Ale ci doładuję chociaż.
O kurde, byś mi pomógł, co?
To za późno teraz.
Dobra, to ja ginę.
Ja dole i nie dole.
Jesteś w dole.
On ma 6. Ciekawe jak.
O, ma.
Dobra. Ha, zużył power-upa.
Nie, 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 chodź tu.
Ty, ale masz fajnie, bo ty masz tutaj 4 paski, nie?
No.
O kurde, ile on pozada... Jak to?
Wiesz, on ma 4 paski? Mocy? Na mitiku?
Ja pierniczę!
No czekaj!
Uciekam! Ej, jak się zesrał!
Auto jego.
A ta.
Ja pitole i nie dole!
Chyba, nie wiem.
Coś buchło.
No.
Słuchajcie.
Ale to nie powinno, to chyba nie petarda.
Może bomba atomowa.
Chyba nie petarda, bo... Petarda. Petarda.
To na pewno nie petarda.
Dobra, ej, ja już kończę, nie wiem jak ty soku. Dobra, to ja już żegnam z wami.
Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Do zobaczenia do kolejnego odcinka.
Elo, elo.
Elo!